Dzień dobry, cześć, nazywam się Paweł Walczak, jestem psychoterapeutą, trenerem biznesu i wykładowcą akademickim. Właśnie rozpoczynam tworzyć podcast o tym, jak budować relacje. A dzisiaj będzie o wstydzie, o tym, jak pracować z tą emocją i czy ta praca nie prowadzi przypadkiem do bezwstydności. Zapraszam Cię serdecznie do wysłuchania podcastu. Jeżeli zastanawiasz się, czy warto posłuchać tego podcastu, to żeby ułatwić Ci ocenę, zacznę od podsumowania tego, co możesz w nim znaleźć. W zasadzie sprowadza się ono do jednego prostego zdania. Tak, warto być bezwstydnym. Jeżeli interesuje Cię, jak do tego doszedłem, to pozostań proszę ze mną przez najbliższe kilkanaście minut. Może zacznijmy od tego, że wyrażenie praca z emocjami, czy tutaj konkretnie ze wstydem, dla wielu wydawać się może dosyć abstrakcyjne, no bo to, że ktoś komuś kiedyś powiedział przepracuj swoje emocje, przecież dla wielu absolutnie nic z tego nie wynika i jest to coś zupełnie niezrozumiałego. A u niektórych wręcz budzi to złość i tego typu wyrażenia nazywają psychologicznym albo psychoterapeutycznym bełkotem. Nie ma w tym jednak bełkotu, aczkolwiek zgadzam się, <clears throat> że niektórzy nie wiedzą, do czego dokleić tego typu wyrażenia. To tak jakby malować paznokcie białym niedźwiedziem, jak to powiedziała moja znajoma, i rzeczywiście jest to dla niektórych tego typu poziom abstrakcji. Przy czym to, że dla kogoś to jest aż tak abstrakcyjne, to nie jest jego wina, ale bardziej wina systemu nauczania, w którym wyrośliśmy. I o dziwo, w którym wciąż godzimy się na to, żeby wyrastały nasze dzieci. A o co chodzi w tym systemie? Słuchajcie, moim zdaniem w skrócie chodzi o to, że masz rozumieć sinusy i kosinusy, ale nie masz zrozumieć samego siebie. System edukacji, w którym funkcjonujemy, z mojej perspektywy, owszem, daje narzędzia do opisu świata zewnętrznego, ale niestety nie wyposaża nas chociażby w podstawowy język opisujący świat wewnętrzny. Niektórzy ten system lubią nazywać pruskim. Niektórzy nazywają go wręcz patosystemem i z mojej perspektywy to jest już za mocno powiedziane, no bo jednak te narzędzia do opisu świata zewnętrznego uważam są albo dobre, albo wręcz czasami bardzo dobre. Natomiast jeżeli chodzi o system opisujący nasze życie wewnętrzne, nasze wnętrze, to tutaj jest naprawdę jeszcze bardzo, bardzo dużo do zrobienia. No bo zobacz, na koniec dnia będziesz szczęśliwy nie z tego powodu, że masz pieniądze na koncie, tylko z tego powodu, że jesteś w stanie rozpoznać siebie na tyle głęboko, że będziesz wiedział, jak te pieniądze dobrze wykorzystać.
Są dwa światy, ten zewnętrzny i ten wewnętrzny. I jakości życia nie decyduje ten zewnętrzny, decyduje ten wewnętrzny. Jeżeli nie będziesz miał dobrze rozpoznanego samego siebie na tyle, żeby wiedzieć, jak korzystać z pieniędzy, to nawet jeśli będziesz je mieć, nie będą w stanie cię wspierać. Będziesz je wydawał na przykład nie tak, żeby realizować swoje potrzeby, ale tak, żeby spełniać swoje zachcianki. To między innymi właśnie z tego powodu praca z własnymi emocjami jako element pracy w ogóle nad własnym wnętrzem jest nam tak bardzo potrzebna. Nie uczyli nas tego w szkole, to prawda, ale przecież to nie znaczy, że nie możemy się tego nauczyć w innych miejscach. Zwłaszcza w świecie tak mocno technologicznie rozwiniętym jak nasz. To jest naprawdę bardzo, bardzo łatwe. Co zatem oznacza w praktyce termin praca z emocjami, a zwłaszcza ze wstydem, no bo jakby nie patrzeć, to właśnie nim obiecałem się zająć w tym podcaście. Otóż jedną z form pracy z emocjami jest ich rozładowanie. Niby prosta sprawa, ale jeśli uwzględnić fakt, że proces wychowania bardzo często przebiega w taki sposób, żeby nie kontaktować nas z tymi emocjami, albo wręcz je bagatelizować, to co my mamy właściwie rozładowywać? Coś, czego nie czujemy, albo uważamy wręcz, że jest złe? Przecież my nawet nie spojrzymy w tamtą stronę. Innymi słowy, praca z emocjami w naszej kulturze <clears throat> polega często na naprawianiu tego, co zepsuło wychowanie. Weźmy taki pierwszy z brzegu przykład, niestety ciągle jeszcze bardzo aktualny. Chłopaki nie płaczą. I wielu z dorosłych mężczyzn rzeczywiście nie płacze. Tak, w naszej kulturze często uważa się, że to jest bardzo dobry pomysł, żeby nie rozładowywać takich stanów emocjonalnych jak smutek i żal. Czyli żeby, pozwolę sobie na kolokwializm tutaj, kisić to w sobie. Kiedy taka osoba udręczona czasem wręcz całymi latami nierozładowywania swoich emocji trafia w końcu na psychoterapię, to jej praca z emocjami będzie polegać, słuchajcie, najpierw na odwróceniu się twarzą w stronę problemu, czyli zauważenia tych emocji, a potem, co może się wydawać dosyć dziwne, ale niestety nad nazywaniem tego, co czują, nazywaniem tych emocji, tak naprawdę tego, co czuje i przeżywa ciało, bo przecież zauważ, że domem emocji jest nasze ciało. Kiedy w końcu zaczynamy odczuwać żal, smutek, to możemy zacząć opłakiwać stratę i uwalniać się od tych emocji.
Uwalniać, bo wcześniej nosiliśmy latami to w sobie bardzo często. Uwolnienie tutaj oznacza, że za każdym razem, kiedy ktoś doznaje tego stanu, opowiada o tym, że albo wręcz czuje się o wiele, wiele lżejszy, a czasem wręcz słyszę, że osoby, które doznały takiego uwolnienia, czują się o wiele lat młodsze. No i tutaj powoli w końcu zaczynamy dochodzić do meritum, czyli do tego, że jeżeli przeżywamy wstyd, to jest wysoce prawdopodobne, że dobrze się będzie od niego uwolnić. No i tutaj niestety sprawa zaczyna się komplikować, bo raczej nie mamy szans go wyrazić ani rozładować w podobny sposób do innych emocji. Co mam na myśli? Otóż smutek, żal znajdują ujście w płaczu, zauważ. Gniew we wrzasku, strach w krzyku albo w drżeniu. Czasem się mówi też dygotaniu czy wibracji. A co ze wstydem? W czym wstyd znajduje swoje uwolnienie? Zwróć uwagę, że każdą emocję, za wyjątkiem wstydu, możemy w zasadzie rozładować samodzielnie poprzez kontakt z ciałem. Za wyjątkiem wstydu, bo żeby się od niego uwolnić, a przynajmniej złagodzić jego odczuwanie, potrzebujemy kontaktu i akceptacji drugiego człowieka. To jest niezwykłe i bardzo doniosłe w skutkach dla naszego życia. Zresztą nie tylko dla naszego, ale również dla organizacji, dla społeczności, rodzin, które tworzymy. Oznacza to bowiem, że jeżeli otaczają nas ludzie, którzy sami nie przepracowali własnego wstydu, to możemy nie zaznać z ich strony tak bardzo potrzebnej akceptacji i odpowiedniego rodzaju kontaktu, żeby przepracować własny wstyd. I odwrotnie, jeśli sami nie przepracowaliśmy własnego wstydu, to najprawdopodobniej trudno nam będzie realizować własny potencjał i budować kontakt w taki sposób, żeby inni, wśród których żyjemy, poczuli się na tyle zaakceptowani, żeby móc bezpiecznie odkrywać siebie samych i realizować swój własny potencjał. To ma naprawdę doniosłe konsekwencje, co zrobimy w życiu z naszym wstydem. Ale pozwólcie, że powiem jeszcze o tym za chwilę, bo teraz pozwolę sobie zwrócić uwagę na to, jaką rolę wstyd odgrywa w naszym życiu. Bo przecież każda emocja jest po coś.
Nie ma przypadkowych emocji. One wszystkie mają jakąś rolę i odgrywają się w naszym ciele po coś, z jakiegoś powodu. Ja osobiście lubię myśleć, że emocje to nic innego niż listonosze, które przewożą ważne informacje, których nadawcą jest oczywiście nasze ciało. Strach na przykład mówi, że zaczyna się robić niebezpiecznie i trzeba na to niebezpieczeństwo w jakiś sposób zareagować. Można zareagować atakiem, ucieczką albo czymś, co się nazywa zastygnięciem lub zamrożeniem. A wstyd? Jak myślicie, co próbuje nam powiedzieć wstyd? Otóż często informuje nas o rozczarowaniu sobą samym, niestety. I o tym, że to jest moment, kiedy trzeba się schować, żeby pozostać bezpiecznym. Przy czym niestety już wstyd nie informuje nas, czy to rozczarowanie i chęć schowania się ma jakiekolwiek podstawy, uzasadnienie w rzeczywistości. No bo przecież co innego, gdy kogoś zawiedliśmy i jest nam wstyd. Wtedy tego rodzaju emocja jest w stanie pomóc nam naprawić wyrządzoną komuś krzywdę. Albo oddać dług, albo zadośćuczynić w jakiś inny sposób. Moje obserwacje dotyczą tego, że jednak znacznie częściej wstyd nie ma realnych podstaw. I to jest chyba najważniejsza obserwacja, z którą potrzebuję się podzielić z wami w tym podcaście. Zbyt często, nawet nie do końca świadomie, po prostu czujemy nieuzasadniony wstyd. Zaznajemy wręcz podskórnego, takiego przedświadomego rozczarowania swoim potencjałem i z tego powodu chcemy się gdzieś ukryć. Obserwuję to na przykład u moich studentów, którzy zbyt często uważają, że nie mają nic ciekawego do powiedzenia i dlatego wolą się nie odzywać. Kiedy jednak stworzyć im takie bezpieczne warunki do pokazywania siebie, wtedy się okazuje, że mają wiele do zaoferowania, zabierając głos, a grupa, w której funkcjonują, zostaje bardzo mocno wzbogacona o nowe perspektywy czy myśli właśnie dzięki temu, że stają się aktywni. To taki klasyczny wręcz przykład tego, co się dzieje, kiedy ten wstyd zostaje wewnętrznie przepracowany. No cóż, podobnie kiedy pracuję ze sprzedawcami. Zbyt często, słuchajcie, obserwuję, jak takie podskórne rozczarowanie sobą, na przykład tym, że tak trudno im sprostać przecież tak mocno wyśrubowanym celom sprzedażowym, każe im nie dzielić się tym, co przeżywają, tylko schować się i wymagać często od siebie jeszcze więcej tych samych czynności, które przecież poprzedniego dnia nie dały spodziewanego efektu. A inną postawą jest przyjęcie takiej maski, że mam za dużo, że jestem przepracowany, że mam za dużo papierkologii.
Pod tym zbyt często kryje się wewnętrzne rozczarowanie sobą, którego nie dotyka ani szef, ani bardzo często sam sprzedawca. To zamiast do rozwoju prowadzi ich do wypalenia zawodowego, czyli po prostu takiej często cichej rezygnacji i godzenia się ze sposobem funkcjonowania w organizacji, który długofalowo nie jest w stanie przynieść satysfakcji. A w końcu też podobnie radzimy sobie z naszym życiem. Czy znana wam jest taka sytuacja, że zamiast sięgnąć po życie, zanurzyć się w jego nurcie, w zawstydzeniu cofamy tą przysłowiową rękę, twierdząc, że nie ma sensu tego robić. A to bo nie potrafimy. A to bo przecież inni już dawno to zrobili i to w dodatku lepiej niż my sami bylibyśmy w stanie, czyż nie? I tylko byśmy się ośmieszyli. A to jeszcze, bo nie pasujemy do tego miejsca, czy do tego człowieka. Znacie takie powiedzenie, za wysokie progi na moje nogi? No właśnie, geneza we wstydzie właśnie jest tego powiedzenia. Ja mam poczucie, że to są sytuacje, które są dobrze znane w naszej kulturze i na pewno czujecie to, o czym mówię. Tak właśnie jest z tego powodu, że sposób wychowania, któremu jesteśmy poddawani, generuje olbrzymie pokłady wstydu w nas samych. Dlatego uważam, że większość z nas potrzebuje po prostu więcej bezwstydności, żeby zabrać głos, żeby zaryzykować i zaproponować szefowi projekt, który chodzi ci po głowie, żeby odważyć się i zapytać ją o numer telefonu. Tak, potrzebujemy w naszych życiach i organizacjach więcej bezwstydności właśnie, aczkolwiek może to wydawać się dla kogoś gorszące, ale uważam, że tak jest. Tylko tak możemy żyć i realizować własny potencjał, uważam. Tymczasem zamiast tego jesteśmy w pandemii wstydu, o której mało kto mówi tak naprawdę i mało kto chyba sobie zdaje z niej sprawę. A konsekwencje takiej sytuacji są niestety dojmujące dla naszego życia na wielu jego płaszczyznach. Wstydzimy się naszych ciał, wstydzimy się naszych emocji, wstydzimy się w końcu naszych pomysłów, tych prywatnych i tych zawodowych, tego jak i o czym myślimy. Konsekwencje tego to albo nieme, albo niewidoczne kajdany, które nie pozwalają nam być w miejscu, którego potrzebujemy i w taki sposób, jaki jest dla nas ważny. Dlatego też uważam, że w tym świecie cnotą jest, choć dla wielu będzie, tak jak mówiłem, to abstrakcyjne i gorszące, bezwstydność.
Moje doświadczenie w biznesie dosyć jasno mi pokazuje, że organizacje, w których funkcjonujemy, potrzebują o wiele bardziej szkoleń z radzenia sobie ze wstydem dla menedżerów niż na przykład z technik sprzedaży dla ich podwładnych. Jesteśmy przyzwyczajeni do tego, żeby mierzyć efekty końcowe i to jest oczywiście bardzo dobre. Język Excela, relacja zysków do wartości kapitałów własnych, czy stary, dobry zysk finansowy netto, to przecież narzędzia, które doskonale potrafią zmierzyć efekty. Ale gdyby tak pobawić się w szklaną kulę i przewidzieć, jakie te efekty będą już na początku, zanim wykonamy jakikolwiek pierwszy krok w naszym projekcie czy w naszej organizacji. Czy to jest w ogóle możliwe? No i z mojej perspektywy oczywiście jak najbardziej. Oczywiście nie możemy przewidzieć konkretnego wyniku na początku, ale spokojnie możemy szacować szanse na jego osiągnięcie. Lata pracy w biznesie pokazały mi, że kluczową i najbardziej newralgiczną częścią organizacji są jej menedżerowie. Lubię myśleć w ten sposób. Pokaż mi, co o sobie wie menedżer, a powiem ci, jaki będziesz miał zysk netto. Co mam na myśli? Otóż to menedżer jest odpowiedzialny za stworzenie przestrzeni do rozwoju i chciałoby się powiedzieć wykazania się swojemu pracownikowi. Jednak zamiast tego słowa myślę, że warto w kontekście pracy ze wstydem użyć słowa nie tyle wykazać się, co pokazać się. Jeśli chcesz zobaczyć, czy twoja organizacja wykorzysta pełnię swojego potencjału, po prostu odpowiedz sobie na pytanie, czy twoi menedżerowie potrafią ośmielać swoich pracowników. Zadaj sobie to pytanie na początku projektu, na początku dnia, czy potrafią sprawić, żeby twoi pracownicy byli chociaż trochę bardziej bezwstydni i szerzej, czy mają kompetencje, które uwzględniają emocjonalność swoich ludzi. Przecież to właśnie od ich kompetencji do pracy ze wstydem swoich podwładnych, inaczej podskórnym rozczarowaniem sobą i chęcią wycofania się, zależy zysk finansowy firmy. Tak, zdarzało mi się oglądać w akcji szefów, którzy mi mówili: Paweł, nie mieszam emocji z biznesem. Tyle, że to po prostu niemożliwe, gdyż emocji co najwyżej można nie odczuć albo nie wziąć jej ewentualnie pod uwagę. Tak, można sobie w życiu wykonać taki manewr, dzięki któremu można przestać odczuwać daną emocję. Tym bardziej jednak przecież wtedy ona wpłynie na efekt końcowy, bo przecież nie znikła, tyle że menedżer już wtedy jej nie uwzględni na wejściu i zdecyduje o tym, żeby nie mieć nad nią kontroli. I obserwowałem już nieraz skutki takiego podejścia i co tu dużo mówić, te skutki zazwyczaj są po prostu opłakane. Dlatego też Jeżeli chcesz dowiedzieć się, zanim rozpoczniesz jakikolwiek projekt, czy będziesz miał z niego zysk, porozmawiaj z menedżerem na temat tego, co wie o emocjach, a już zwłaszcza o wstydzie. Mówię zupełnie serio. Jakie ma sposoby, żeby ośmielać siebie? Jakie ma sposoby, żeby ośmielać innych ludzi? A zastanówcie się, jak to się dzieje, że Jurgen Klopp, niezwykły trener piłki nożnej, potrafi zrobić z przegrywających piłkarzy, którzy się gdzieś tam miotają na dołach rankingów, zwycięską drużynę, która albo jest mistrzem, albo wicemistrzem kraju. I to jest coś, co potrafi odtwarzać, robić regularnie z różnymi drużynami. Bez dodatkowych zakupów i wielkich zmian w zespole. Jak to możliwe? Ja się oczywiście nie znam na piłce nożnej, ale biorąc pod uwagę to, co wiem o emocjach i wstydzie, to Jurgen Klopp musi mieć niezwykłe albo wręcz mistrzowskie kompetencje do ośmielania swoich zawodników. Bo przecież to powoduje, że oni są w stanie realizować potencjał, o który zazwyczaj sami siebie nie podejrzewali. Mówiłem do tej pory o organizacji, ale przecież tak naprawdę w tym samym momencie mówiłem o każdym z nas. Jeśli interesuje cię jakość życia, chcesz gdzieś dojść i zastanawiasz się, czy możesz to osiągnąć, to zobacz, czy potrafisz się ośmielić i po to sięgnąć. Czy potrafisz po prostu wejść w nurt życia, a jeśli nie, to czym prędzej poszukaj kogoś, kto zaoferuje ci akceptację i chęć kontaktu z tobą i pomoże ci to zrobić. Inaczej twój zysk netto w danej dziedzinie życia, co tu dużo mówić, raczej nie będzie cię zadowalał. Część troszczenia się o siebie polega na tym, żeby znaleźć w życiu kogoś, kto zaoferuje nam akceptację, kto nas będzie akceptował i przy kim będziemy w stanie się ośmielać. W tym wszystkim oczywiście jest pewien szkopuł. Żeby być w stanie na przykład ośmielić innych, najpierw trzeba przepracować swój własny wstyd. A to już jest, słuchajcie, historia na co najmniej wiele miesięcy pracy nad sobą, a czasem i na wiele lat. Tyle, że w każdym momencie swojego życia, niezależnie od tego, w jakim momencie swojego życia jesteś, po prostu wiem, że warto. W zasadzie tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Bardzo Ci dziękuję, że zostałeś ze mną aż do tego momentu. Ja się trochę denerwowałem, bo to był mój pierwszy podcast, pierwszy odcinek. Jeżeli było w nim coś wartościowego dla Ciebie, to zapraszam do kolejnych. Pojawiam się pewnie niebawem. I bardzo, ale to bardzo serdecznie dziękuję też moim studentom, którzy stopniowo <laughs> coraz bardziej ośmielali mnie do stworzenia tego podcastu. Tak, wstyd to coś, co wcale nie jest mi obce i ja oczywiście też potrzebuję ośmielania i akceptacji.
I czuję wdzięczność, że mnie wspieracie w mojej przygodzie dzielenia się rzeczami, które są dla mnie wartościowe. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia niedługo. Cześć.